Siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj pracę w stodole. Już tutaj mam fest ogarnięte. To jest ta druga część, tu, gdzie obok jest zboże, tu jest zboże sypane. Tu będzie też to przygotowane nie na zboże, ale na coś, żeby szło wykorzystać. Tutaj też wysprzątałem, tu kiedyś była słoma, teraz tu jest taki magazyn, że tak powiem, szopka. Wyjechałem tą bryczką, dmuchawa tu stoi, fachel. Kolejna dmuchawa, może ktoś chce taką dmuchawa do siana, będzie do sprzedania, a jak nie, to pojedzie na złom. Generalnie muszę zburzyć ta ściana i zrobić ją na nowo. Myślałem, żeby tu też coś móc sypać, żeby to wybetonować, ale stwierdziłem, że nie będzie tu nic sypane z tego względu, że tu jest taki poprzeczny balek nisko i nie wiedzie się tu niczym. Także tutaj będą najwyżej jakieś palety, stoły. Coś tu będzie, przyczepą będzie można wjechać, bo 60 się tu mieści. No ale 60, to z tego, że 60 wiedzie, jak co najwyżej tu przyczepa se może wcofać. No i tak, no tu będzie wybetonowane taki pas, mniej więcej jak to się kończy, żeby można se fajnie jechać burdakiem, kurde, dmuchawą. Wiecie, o co chodzi. Tu myślałem wysypać kamieniem, ale to jeszcze się okaże, bo może się uda załatwić płyty chodnikowe, także tu by się wyłożyło płytami. Wysypałoby się piaskiem, fajnie ubiło, płytami by się ułożyło i też by było cacy. No ale tutaj musi być wybetonowane, pod ten słup musi być te cegły wywalone, bo to jest takie dziadostwo, fajnie podmurowane. Dodatkowo tu za tym słupem, tu będzie dziura i będzie zabetonowano tako dwuteownik, czyli to. Dwuteownik zabetonujemy. No i tutaj też będą, jeden słup będzie w rogu, bo to widzicie jest takie niepewne. Jeden słup będzie w rogu, drugi będzie na środku. Te deski będą wywalone wszystkie i będzie taka płyta dano MDF, żeby fajnie szło poczyścić. No bo jak to ma być zboże, te wszystkie kurde roboki mogą tu siedzieć w te szpary powłazić. No i źle się to czyści, widzicie jak sami tutaj. Tu było nieszczelne, zboże się wysypało i co? No i teraz tu jest takie dziadostwo, tu wywiozłem kara zboża. No i teraz co? Tu też było takie cegłami ułożone, cegły już wywiozłem. No i po kolei działam, coś tutaj robię. Tu jeszcze leży kupka śmieci, <clears throat> z którą nie ma w ogóle co zrobić. Kaj tego dać, bo to są jakieś gumy, jakieś pasy gumowe. No tego na przekuci nie wezmą. Także tak to wygląda. Jest tutaj zmęczony psychicznie tym burdelem, tym syfem. <clears throat> Naprawdę tego syfu tam było wszystkiego. Jakieś deski pochowane, jakieś kurde to, tamto.
<clears throat> Masakra, masakra. No i mam też już wycenę na głębosza. Materiał wyjdzie ponad 3000. Myślałem, że trochę taniej, ale co, no nic nie poradzimy. Tyle będzie kosztować, to tyle będzie kosztować. Dobra, tak. Wyciągamy te płyty stąd. Dzisiaj tu będzie trochę ciemno, ale to nic nie poradzę za to. Dobra. Te gumy. Co można z tymi gumami zrobić? No jedynie sobie można wyłożyć jakaś tam pod maszyny, żeby na przykład maszyna nie stała w trawie, tylko na takich płytach gumowych. Jedyne rozwiązanie na to. Wywalamy wszystko od razu, no bo i tak tu koparka musi wjechać, wybrać to. Także to tu jest wszystko niepotrzebne. Ciul. Tu widzę, jest profesjonalnie podłożone. Tu wylewka z cegły. Shit. Trochę chujowe kleszcze mogłyby być bardziej zaciskające się. No roboty tu będzie sporo. No ale przed żniwami się zdąży na spokojnie, bo najwięcej roboty to było pochować te wszystkie dziadostwa, poprzewozić to, bo wybetonować to już nie tak dużo, tu podmurować to już też w miara tu pójdzie. No tu.
Jest ślepe.
No.
Co tu jest w tym miechu, nie wiesz?
Nie wiem, nawet nie chcę tego otwierać.
Jebać wszystko. Kamera mi coś szwankuje. No myślałem, że nagrywam całą demolkę, ale nic się nie nagrało. No i generalnie gadam tak. Tutaj te dwie deski, ta górna jest ok, ta dolna jest trochę w gorszym stanie. No ale tu tak nie będzie też cisło z samego dołu. Także tu będzie jeden słup zabetonowany, tu na środku i tu z kraja. Także ona to utrzymie. No i tu jeszcze u góry też damy jakiś taki kancioczek. Kupimy coś takiego. I też to się zaprawi, no bo jak już to będzie tak wysoko, no to tu się spryzmuje tak większa hołda, że będzie git. Tam też, jak są te pustaki, nie widzicie, bo za ciemno, tam też podmurujemy do góry jeszcze, na równo z tym, że można taką większą pryzmatu zrobić. No i dobra, ja teraz posprzątam te deski wszystkie. Na głębokość tutaj jeszcze te cegły wyciągniemy, chociaż nie wiem w sumie po co te cegły były, jak to było zasypane. Także te cegły i tu jeszcze mam zrobione taką już podpora do dźwigania słupa. Tutaj mam taką stopa. To przykręcimy do słupa, dołem lewarek i go podniesiemy. Podniesiemy, żeby szło te cegły wybrać, podmurować fajnie. No i prosta robota. Dużo nie trzeba, tylko żeby on się podniósł ze 3 cm. Myślę, że to nic nie wpłynie na konstrukcję. Zobaczymy jeszcze później. Jak nie, no to podniesiemy, opuszczymy, wyciągniemy cegły, opuszczymy tak jak było. Potem zaś przy zalewaniu się podniesie. Tak jak ma być. No i gitara. Zmierzymy sobie poziom pierwszy, tak jak to było, żeby go dać tak samo. Dobra, ja działam z tymi deskami. Bo też ich tu zaś trochę jest.